Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Zbajchu, to jest Stefan, a na planszy jest Maracaibo. Jak widzicie, jesteśmy w połowie pierwszej rundy. Na razie ja mam 3 punkty zwycięstwa, Stefan w tym momencie ma 0 punktów. Stefan odblokował sobie lepsze akcje, w sensie więcej akcji może robić w wiosce. Ja odblokowałem darmowy zakup kart odkrytych, a także zwiększyłem sobie rękę z 4 do 6 kart. Ja mam jeden dublon i mistrza murarskiego i poszukiwacza przygód już zatrudnionego. Stefan ma dublonów 10 i zatrudnionego też mistrza murarskiego. Widzimy, ja mam mistrza murarskiego przygotowanego do zatrudnienia, próbuję go przekonać, żeby dołączył. On zaś próbuje przekonać odkrywcę, żeby dołączył. Z naszych celów, które znamy na koniec gry, jest Akademia, która daje za każde ulepszenie w statku i 2 punkty zwycięstwa. No i mamy też linię do wykupienia, zatrudnienia ludzi albo robienia różnych akcji. I takim sposobem rozpoczynamy kolejną turę. Jesteśmy cały czas, tak jak mówię, w pierwszej rundzie. Zacznie ją Stefan. Stefan popłynie na pewno do Port Royal, czyli tutaj do Port Royal popłynie Stefan i nie jest mu zupełnie w tym, chociaż on będzie chciał, czyli za mecenasa dostarczy kukurydzę i Stefan będzie chciał mieć lepsze akcje wiejskie, więc weźmie stąd tą kukurydzę. I teraz może się ruszyć o 2 pola na eksploratorze. Jak widzimy, jest tutaj globus, jest tutaj cyferka 2 z zieloną strzałką. Więc Stefan eksplorator liczy. Teraz może ruszyć się jedno albo dwa pola. Tutaj na pierwszym polu dostanie 3 pieniądze, na drugim dostanie 2 punkty zwycięstwa, więc Stefan ruszy się tutaj po pieniądze. Stwierdził, że punkty zwycięstwa na razie mu nie są potrzebne. Weźmie 3 dublony i dobierze jedną kartę, dobierze ją z góry. Jest to następna pinasa, tym razem ta daje 2 punkty zwycięstwa za każdego pomocnika, którego masz wystawionego, więc trochę droższa i trochę inna. Ja popłynę tutaj, popłynę do Portobello.
zrobić tą misję, więc mogę zrobić jedną akcję wiejską, więc wykonaj jedno zadanie, czyli albo robię akcję wiejską, albo wykonuję zadanie, albo używam pomocnika, jeżeli mam tam. Więc muszę wydać jeden siły militarnej, więc z 2 na 1 spadnę tutaj. I teraz dostanę jeden punkt zwycięstwa za każdy kompas. Mam jeden kompas tutaj i poszukiwacz przygód daje mi drugi kompas. Więc mam 2 punkty zwycięstwa, czyli już mam 5 punktów. I dostanę też 5 dublonów. I teraz ten żeton biorę, obracam go i kładę sobie tutaj. Jak widzicie, czwarty żeton to jest 3 punkty zwycięstwa natychmiastowe. Piąty i każdy następny to jest 2 punkty zwycięstwa, więc te żetony też dają punkty zwycięstwa nam podczas gry. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 6. No dobrze. Myślałem, że nie dobrałem kart na koniec poprzedniej tury. Więc ja skończyłem swoją. Wracamy do Stefana. I Stefan, myślę, że sobie powoli będzie płynął. Zrobi sobie, on musi zrobić 2, żeby mieć dwie akcje. Zrobi raz, dwa. Zatrzyma się tutaj w La Ceibie. I ma dwie akcje, więc może kogoś zatrudnić. I on... Arystokrata daje mu 5 punktów na koniec gry. Ma dużo pieniędzy, on ma 10, 13 pieniędzy. Ale on zatrudni odkrywcę swojego, czyli za 6 łącznie, ponieważ ma mistrza murarskiego. Za 6 dublonów. To jest jego pierwsza akcja. Bierze jednego marynarza od siebie i kładzie go na polu numer 9 w Kumanie. I teraz tutaj w Kumanie jest jego asystent. Jak tam wyląduje, będzie mógł zamiast akcji wiejskiej zrobić tą akcję, czyli dostać 2 dublony i ruszyć się o 3 na polu eksploratorów. Dodatkowo Stefan dostaje, jak widzimy, ten żeton. Nie uaktywnia to mu nic, ponieważ nie ma nic związanego z tym żetonem. To była jego pierwsza akcja. I druga akcja, zostało mu 2, 4, 6, 7 dublonów. Mógłby pinasę zrobić. Czy on będzie jeszcze coś robił? Tę pinasę na pewno przerzuci tutaj, bo będzie ją budował.
I chyba tyle. Tak mi się wydaje. Nie ma... Odrzuci te 3 karty, żeby dostać 2 dublony. Więc będzie miał 7 i dobierze 4 karty. Będą to prawnik, Jacquet de la Haye. I widzimy, to jest 3 francuskie kostki, więc po dwóch Anglikach i dwóch Hiszpanach francuska się pojawia. Jak widzimy, to dałoby Stefanowi plus 1 punkt ruchu dla eksploratora do końca gry. Mamy misjonarza. On nam daje darmową książkę. Widzimy, kiedy byśmy musieli odrzucać książki dla misji. Zwykle dla misji się odrzuca takie rzeczy. Odrzucamy jedną mniej. I czwartą kartą są ruiny. Ruiny mają po prostu tutaj misję, którą możemy zrobić jako ostatnią akcję wiejską. No i daje nam przychód punktów. Ruiny są całkiem ciekawe w ogóle. Ja muszę ruszyć się 4, żeby zrobić dwie akcje. Czy ja mam dwie akcje do zrobienia? Mógłbym wybudować hiszpański galeon. I tak też zrobię. Wybuduję na pewno hiszpański galeon. Jak zresztą. Marynarz też jest całkiem spoko. Więc zrobię raz, 2, 3, 4. Popłynę do Camarco. Wybuduję sobie za 6, ponieważ mam mistrza murarskiego, hiszpański galeon. Widzimy teraz, kiedy walczę dla Hiszpanii, otrzymam 2 punkty walki. Kosztuje mnie to całe pieniądze. Ale mam hiszpański galeon, to jest moja pierwsza akcja. Za drugą akcję odrzucę wszystkie swoje karty, żeby dostać 2 dublony z powrotem. I dobieram do 6, stąd mogę brać za darmo, więc wezmę pościg za piratami. Wezmę Amaro Pargo, zobaczymy, czy będzie dało się go zagrać. To jest 2. I teraz jest kupiec, jest moją trzecią kartą. Czwartą kartą jest wiceadmirał. Za każdy jeden punkt zwycięstwa, otrzymujesz jeden punkt zwycięstwa za każdy żeton walki, to dostajesz 3 akcje wiejskie. I on będzie w Camarco, czyli tam, gdzie stoję. To jest ciekawe. Szczególnie dla Stefana byłoby ciekawe. To jest czwarta karta. Piąta karta jest kolejny wiceadmirał, dokładnie taki sam, kosztujący 2 więcej.
Więc nie wiem, dlaczego kosztuje 2 więcej, bo jest dokładnie taki sam. Dostajemy medal. Jeden punkt zwycięstwa za każdy żeton walki, dostajesz 3 akcje wiejskie. Ok. I szósta karta jest. Szóstą kartą jest kapłan, który nam daje 2 marynarzy po prostu. Czy w tym wypadku pewnie misjonarzy. Więc to była moja akcja. I teraz, czy on chce jeszcze zrobić jedną akcję? 2, 4, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Ma 9 pieniędzy. Czyli za 10 może coś wybudować. Nie ma za bardzo nic za 10. Tą pinasę mógłby wybudować. Na razie jej nie chce budować. Więc Stefan popłynie tutaj. I tutaj te pola mają hold, rękę, żeby się zatrzymać, więc nie można przepłynąć, ale tutaj trzeba się zatrzymać. Stefan ma teraz wybór, albo będzie walczył, albo ruszy eksploratora od maksymalnie 2 pola, czyli może dostać jeden pieniądz, więc Stefan będzie walczył. Stefan będzie walczył i teraz jak widzimy, Anglicy i Francuzi są na pierwszym miejscu. I teraz muszę zobaczyć, jak remis jest w tym wypadku, bo będą minus 2 siły. Francuzi mają 6, trzeba zapłacić 2, żeby dla nich walczyć w ogóle. Anglicy dają 2 punkty, ale tylko 2 siły. Hiszpanie dają 4, więc pewnie Stefan będzie walczył dla Hiszpanów. Ale na szybko spróbujemy znaleźć, jak to działa, jeśli chodzi o remisy. Jeśli wybierzesz walkę dla nacji, która aktualnie posiada najwięcej znaczników przynależności w lokacjach Karaibów, to jej współczynnik walki jest obniżony o 2. Ten modyfikator nie obowiązuje w przypadku remisu, czyli Francuzi dalej dają 6 punktów. Trzeba zapłacić 2 dublony za to, ale 6 punktów. Tak, czyli jeżeli jest remis, to nikt nie jest najwyższy, ani najniższy. Za 6 punktów, za 6 punktów mógłby postawić kostkę, czyli odzyskałby te 2, czyli naprawdę nie zarobiłby, ale by ten. Czyli on weźmie, będzie walczył dla Francuzów. Zapłaci 2 dublony za czwórkę, może za szóstkę, nie, nie może zabrać tej kostki, mógłby Anglików wyrzucić, ale za czwórkę położy kostkę tutaj w Port Royal i to mu da 2 dublony z powrotem. I jeszcze mu zostało 2.
z tego żetonu. Ma 2 też na swoim, czyli czwórkę mógłby jeszcze jedną zrobić, ale nie ma nic na czwórkę, czyli za dwójkę zrobi górną akcję, czyli tylko się przesunie. Czyli to jest za pierwszą akcję jeszcze postawił kostkę i przesunął się o 1 i za 2 przesunął się o drugi i bierze ten żeton tutaj. <clears throat> Teraz moja tura. Ja też myślę, że będę walczył. Mój eksplorator jakby się ruszył o 2. Teraz jakbym ja się ruszył eksploratorem, to jeżeli dalej na polu może być tylko jedna osoba, ja przeskakuję, czyli to było 1 to te pole i 2 to jest te pole. Nie liczę zupełnie pola, gdzie są inni gracze. Ale ja będę walczył, mam ten swój hiszpański galeon, więc mam nadzieję, że Hiszpanie będą waleczni. Hiszpanie nie są tacy waleczni, ale Hiszpanie są na trzecim miejscu, ponieważ widzimy, mamy dwa niebieskie, dwóch Francuzów i Anglika, czyli Hiszpanie dostają ten bonus plus 3, czyli będzie 5 i dają jeszcze marynarza. Więc ja będę walczył dla Hiszpanów. Wezmę sobie marynarza. Jako że walczę dla Hiszpanów, mój hiszpański galeon, jak widzimy, ma, że kiedy walczysz dla Hiszpanów, otrzymujesz 2 punkty walki, więc to mówi, że tutaj się przesuwam o 2 pola na trójkę. No i teraz Hiszpanie mi dają 5 do wykorzystania. Ja mogę z tego zrobić maksymalnie 8, ale zrobimy z tego... Zrobimy z tego 6, czyli dodam jeden swój znacznik i zrobię za 6. Ściągnę tą niebieską kostkę i ona wypada z gry już. Położę tam hiszpańską kostkę i to zarobię dzięki temu 4 dublony i oczywiście przesunę się na torę wpływów u Hiszpanów i ten żeton ląduje u mnie. No i teraz Stefan idzie tutaj, to mu da 3 punkty i tak się runda kończy. I na koniec rundy. Najpierw każdy gracz ma decyzję w kolejności gracza. Albo, już tam sobie tylko to przypomnę, rozpoczynając od gracza, który zainicjował punktowanie, czyli w tym wypadku od Stefana, może wybudować jedną kartę planowania, czyli albo, a tutaj jeszcze powinny być dwie karty odkryte, czyli pierwszą jest rdzenna mieszkanka Czyli ona pozwala nam odrzucić dwie mapy za akcję wiejską, jako ostatnią akcję wiejską. Odrzucić dwie mapy, żeby dostać 2 punkty zwycięstwa i 2 przesunięcia na torze. I tutaj mamy pościg za piratami następny. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Wszyscy mamy maksymalną liczbę kart. Więc teraz Stefan decyduje. Albo buduje jedną z tych 5 kart, jakie ma przygotowane. Ewentualnie mógłby Akademię wybudować, ale nie. Albo dostaje 5 punktów zwycięstwa. I teraz Stefan ma 2, 4, 6, 8, 9 pieniędzy, czyli za dychę mógłby coś wybudować. I Stefan wybuduje tą pinasę, którą sobie wcześniej przygotował. Ta pinasa będzie go kosztować 6, ponieważ ma pomocnika. Da mu 2 punkty zwycięstwa, ponieważ ma 2 żetony walki. To natychmiast się robi, bo jest na szarym, zrównał się. I da mu 2 punkty przychodu, jeśli chodzi o dublony. Także to. I teraz Stefan mógłby przygotować coś następnego do budowania, żeby dobrać kartę. I Stefan nie ma nic, co jakoś bardzo by chciał wybudować, więc tyle. Teraz ja mam okazję na to. Ja mogę wybudować coś. Mam 6 dublonów, czyli za siódemkę, czyli z ręki nic nie mogę wybudować, ale wybuduję za 5 dublonów tego mistrza murarskiego. Będę miał ich dwóch już. To mnie kosztuje piątkę. Zostanie mi 1. Mogę coś dołożyć, ale nic nie mam takiego, żebym chciał bardzo dołożyć, także zostawię to na razie. Kwestia, czy jest coś, co bym bardzo chciał, żeby wziąć stąd. Nie, też nie ma. Teraz dostajemy punkty, czyli robimy tą akcję. Nikt nie dostaje punktu zwycięstwa, bo jest tutaj na 0. Każdy z nas dostaje 10 dublonów. Tutaj jest dziesiątka nad tym polem. Więc Stefan będzie miał 13 dublonów, ja będę miał 11 dublonów na początku następnej tury. Następnie usuwamy wszystkie dyski z planszy. Resetujemy to. To już robimy ten punkt, czyli te 5 kart, te 4 karty są odrzucone. Mamy nowe karty. Historyczka. Jeśli masz kilka akcji wiejskich, to musi być ostatnia. Za dwie książki daję 3 pieniążki i 3 punkty. Następnie mamy kapłana.
Mamy łowczyni. Kiedy wymijasz odkrywcę, kradniesz mu jeden punkt zwycięstwa. O, to jest negatywna interakcja. Daje +1 ruchu i widzimy tą zdolność, że kradnie punkt zwycięstwa. To jest ciekawa karta. I następna pinasa, tym razem jeden punkt zwycięstwa za każde zadanie i oczywiście na przychodzie 2 punkty zwycięstwa w tym wypadku. Teraz odkrywamy nową kartę, czyli do naszej akademii dochodzi Cytadela. Cytadela za każdy pozostały punkt walki każdego marynarza we własnych zasobach 2 punkty zwycięstwa, czyli w tym wypadku na przykład jak ja bym wziął, to jest 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 punktów zwycięstwa. To jest ciekawa karta, ona będzie do kupienia. I następnie trzeba postawić nowe misje. Jak widzimy, na koniec rundy pierwszej kładziemy misję na polu numer 6 i na polu numer 12 w grze dla 1 do 4 graczy. Czyli na polu numer 6 w San Juan trzeba dostarczyć 2 zioła, żeby za każdy kompas dostać 2 dublony i dodatkowo marynarza. To jest misja w San Juan. I na polu numer 12, czyli w Santa Marta, trzeba wydać 2 lunety, żeby dostać 1 punkt zwycięstwa za każdy kompas i 2 punkty ruchu na torze odkrywcy. Kolejność się zamienia. Kolejność zawsze jest gracz po lewej stronie, jak dobrze pamiętam. Już sprawdzam to. Przenieście wszystkie statki do Hawany, wszystkie po wykonaniu tych punktów rozpoczyna następną. Zaczyna kolejny gracz zgodnie z ruchem wskazówek zegara. O, to chciałem przeczytać. Właśnie, czyli w tym wypadku będę ja pierwszy w następnej rundzie z 11 dublonami. Stefan ma ich 13. Cytadela jest też ciekawa. Zobaczymy, jak to pójdzie. Widzimy, mamy remis, jeśli chodzi o nasze potęgi. Po jednej kostce u każdego, ale Francuzi stracili swoje wpływy w Santiago. To są moje karty. Więc myślę, że drugą rundę z 4 zaczniemy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To było zakończenie rundy w Maracaibo, naszej pierwszej. Więc mniej więcej wszystko już widzieliście, jak i punktowanie, i chyba wszystkie akcje widzieliście. Wszystko nam się udało zrobić, także powinniście wiedzieć mniej więcej, jak gra wygląda, jak gra działa, ale mam nadzieję, że będziecie na tyle zaciekawieni, że dołączycie do mnie w moim pojedynku ze Stefanem, który będzie, jak widzicie, bardzo intensywny.
Że dołączycie do mnie i zobaczycie, który z nas wygra i okaże się najlepszym żeglarzem na Karaibach w XVII wieku, więc trochę dawno, ale to tam szczegół. <laughs> Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Ja byłem Zbajchu, to był Stefan. To było Maracaibo też na stole. Mam nadzieję, że widzimy się i słyszymy się w sumie bardziej w następnym odcinku. Tymczasem do usłyszenia. Cześć.